Siemanko wszystkim na nowym odcinku Czy Warto? W tym odcinku sprawdzimy grę Bloody Hell. Zapraszam. Gra Bloody Hell to darmowa gra dostępna na platformie Steam w kategorii gier niezależnych. Jest ona opisana jako krótka, ale słodka gra o aniele na krwisto-piekielnej i świętej misji, by zabić szatana i oswobodzić piekło. Data premiery gry to dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i od tego momentu posiada ona przytłaczająco pozytywne oceny na Steam w ilości napisanych tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć recenzji. Minimalne wymagania jak na dzisiejszy czas nie są zbyt wyśrubowane. System Windows osiem lub nowszy i piątka, tylko nie wiadomo której generacji, cztery gigabajty RAM, karta graficzna z poziomu GeForce dziesięć pięćdziesiąt i jeden gigabajt dostępnej przestrzeni na dysku. A zatem po tym krótkim opisie sprawdźmy, jak ta gra się prezentuje na początku i co w sobie skrywa. Zapraszam na krótki gameplay. Dobra, odpalamy sobie gierkę Bloody Hell. Ona tytułowa się pojawiła. Fajna muzyczka. Dobra, co my tu mamy? Mamy ustawienia, gry, audio, wideo, klawiatura, kontroler, bo można też grać na jakimś padzie. No i co? Dajemy start, wybieramy miejsce zapisu i zobaczymy, co my tu mamy. Jakaś może historyjka. Mamy tutaj na widocznym obrazku jakieś kaczki. Jakaś mama kaczka nas obudziła. Aha, jesteśmy w niebie. Dobra, mamy aureolę. Tu można robić jakaś kura. Budziłeś się, Azrael. Musisz najpierw się spotkać z Bogiem. Bóg cię przyzwał. Nie sprawiaj żadnych problemów. Takie tam. Tutaj może od spodu albo teraz podejdziemy może od tej strony jest.
Dobra, to jest, aha, to jest sklep, dobra, tu jest jakaś kolejna. No, mamy tu jakieś opcje dialogowe, tak. Krótkie dialogi, a my szukamy, nie wiem, czy my szukamy Boga, czy... A, tutaj, dobra, bo tu myślałem, że to jest ściana. Dobra, że jakąś misję świętą. No, w sprawie jego największego wroga, czyli szatana. Bla, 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 takie. Dobra, że usatysfakcjonuje Boga wtedy i zrzucił nas do piekła. Okej, mamy jakiś... Yy... Okej, z aureoli strzelamy. Oprócz tego mamy jakieś dodatkowe klawisze, coś tu klikam, ale nic się nie dzieje. Aha, jakieś kości zbieramy, tylko ciekawe w jakim celu. Może na jakieś zakupy w tym sklepie czy coś. Dobra. Oko. Bierzemy te kości. Tu jest jakaś skrzy-, nie, to jest przewalony yy, ten. No i gdzie teraz? Aha, dobra. Czyli to jakby te oczy to są portale. Dobra, i mamy jakąś, jakąś walkę tutaj. Okej, pad. Jeszcze jeden. Czyli takie trochę etapy są. O, coś odkryłem. Fajnie. Jest jakaś mapa albo... O, jest coś. Okej, tylko chyba jakoś tak zakryte trochę. Dobra, sprawdzimy jeszcze jakieś... A, wciskam różne klawisze, ale nic się nie dzieje. Aha. Dobra, tu jest jakaś lawa, dobra. Do krzyża to tam, tak? Okej, mamy kolejnych przeciwników.
Krwiożercze świnie. Przypomina mi to jedną taką grę, taką dość popularną ostatnimi czasy, tylko teraz nazwy sobie nie mogę przypomnieć. Coś chodzi właśnie po pokojach i wyskakują różni przeciwnicy. Okej, co to mamy? Okej, możemy jakoś... U... Aha, uniki możemy robić, dobra, fajnie. No ale jak to mam przeskoczyć? Aha, tak, dobra. O kurde. Źle skoczyłem. Kurde, znowu źle skoczyłem. Zostałeś przesłany przez Boga. Powodzenia, coś tam, coś tam. Dobra, coś tam, że... Aha, w krzyżu. Respawn, dobra i... I możemy się wrócić do nieba. Pewnie tam jakieś zakupy czy coś i... Jak wciśniemy, to się uleczymy. Dobra. No dobra, tu chyba nic nie zdziałamy z tym. Aha, to z tej strony. Dobra, tu mamy oko. Sobie przejdziemy dalej. I mamy jakąś windę. Dobra. Mamy kucharzy, świnie kucharzy. No powiem wam, że ciekawa ta gra. Taka inna, bez jakiejś presji, myślenia. Okej, siadło. Mamy oczko. Czy mapa się odblokowała? A, jest trochę mapy. Dobra. Tam coś jest. Jak się tam dostać? Ok, jakbyśmy się zgubili, to mamy oczywiście to, co już sprawdziłem, czyli M. Jest mapa, czyli takie wprowadzenie. O kurczę, mamy pierwszego bo bossa.
Jak E przytrzymamy, to jakiś rage się ładuje, dobra. O, trzeba uważać na te kulki. Tylko ciekawe, co się stanie, jak ta czaszka po lewej się cała naładuje. U, gdzieś zniknął. To jakieś takie latają. Dobra, już niewiele zostało. O, teraz uciekł zaś. Kurde. Aha, to dobra, to le... znowu zostałem. Można się leczyć w trakcie walki. I... Ach. Dobra, już niewiele, może jeszcze, jeszcze zostanie tu. Dobra, siadło. I trofeum na Steamie nam wpadło. Demon pokonany. Coś tutaj też dropnęło, jakiś pewnie skill albo umiejętność, albo jakieś coś polepszające nasze strzelanie. Interact. Co my tu mamy? Ok, czyli coś możemy sobie polepszyć na jakimś stole alchemicznym. Dobra, spróbujemy się przenieść do nieba. Jeszcze zobaczymy tam, jak sklep wygląda. Jak to wszystko tu wygląda. sto... Co dodaje? Ok, czyli upgrade'uje nam jakąś tarczę, która nas chroni przed jakimiś tam uderzeniami. Mhm. Czy coś tu jeszcze jest?
Dobra, czyli takie dialogi, że tam do tego nieba, a tu jest jeszcze, nie wiem, czy to jest mama głównego bohatera. Tu jest brama do nieba zamknięta. Ta kura mnie jeszcze ciekawi. Okej, robi jej, znosi jajka. No i cóż, no myślę, że tyle wystarczy takiego początkowego gameplaya, jak gra w ogóle wygląda. No powiem wam szczerze, że jak dla mnie to nawet przyjemna grafika, muzyka, fajne nawet te dźwięki, nie jest jakieś mega skomplikowane sterowanie. No bardzo zręcznościowa. Dużo się też dzieje, tak jak na przykład w przypadku bossa, no trzeba uważać na te, te akurat kule. Nie wiem, jak tam będą kolejni bo, bo, bosi, bosi, bossowie. E, jak to będzie, pewnie podejrzewam, że jakieś inne mają kolejki ataków. No i co tu jeszcze powiedzieć? No i gra jest darmowa i po, powinno teraz na każdym sprzęcie raczej później ma i nie jest jakaś mega wymagająca. E, grafikę oczywiście tam można zawsze też dostosować jakoś. Tego V-Synca wyłączyć czy coś, na pewno to też doda paru, parę F P S-ów. Także mogę powiedzieć, że, że polecam, jak ktoś komuś się nudzi. Gra jest podobno krótka, także jeżeli ktoś będzie chciał sobie zagrać w coś, coś, co nie wiem, nie będzie musiał się skupiać na niczym, a takie od, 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 odskoczy, od, taką odskocznię mieć od innych gier, no to polecam jak najbardziej ten Bloody Hell. Ciekawa gra. No i cóż, raczej tyle z mojej strony, z opinii. Myślę, że zakończymy ten odcinek w tym miejscu. I co, nie, jeżeli się odcinek podobał, zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapeczki, komentarza. Bardzo mnie to zmotywuje do dalszego działania. I słyszymy się w innych moich filmach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.